Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Moto Doradca. Sporo osób pytało się, kiedy będzie kolejny odcinek z charakterkiem. Witam Cię, Jacku. Charakterek kropka p l, joe monster kropka org i motokiller kropka p l. No właśnie, dzisiaj z Jackiem spotkaliśmy się u niego w Radomiu i mamy dla Was, wydaje mi się, że ciekawy materiał. Już od długiego czasu zastanawialiśmy się nad nagraniem jego. Pokażemy, jak wygląda jazda z tego typu urządzeniami w aucie, przystosowanymi do Jacka.
To są urządzenia inwalidzkie. Jak ostatnio nagrywaliśmy film o niepełnosprawnych, powiedziałem, że to jest mojej żony auto, a teraz już jesteśmy w moim aucie, dostosowanym do moich potrzeb.
Tak.
Urządzenia firmy Guido Simplex. Zakładała je firma Efektor z Warszawy. Ja wybrałem te urządzenia, ponieważ już jestem przyzwyczajony do tych urządzeń.
Mhm.
Zrobiłem na nich no, prawie sto tysięcy kilometrów w poprzednim samochodzie, w Passacie, dlatego zaufałem.
W Passacie.
Te urządzenia to już jest nowsza generacja tych urządzeń.
Mhm.
Będziemy o tym mówić podczas jazdy, a tak, żeby było tak śmiesznie, trochę przerywnik. Jesteśmy na stacji paliw, czyli można powiedzieć terytorium tego samochodu, wręcz
cztery dwa silnik, <laughs> od razu mówię. Jak to z Jackiem się śmiejemy, jakby połączyć au, Jacka Audi i mojego Jaguara, przekraczamy pojemność dziesięciu litrów <laughs> razem, tak?
i sześćset koni ponad, także
<laughs> Tak, więc, więc tak, to auto na pewno lubi też wypić, ale Jacek obiecywał, obiecywał, że następne auto będzie musiało mieć moc, takie było założenie i tą moc ma.
naturalne terytorium.
Przede wszystkim też bardzo fajny wydech, może też to będzie słychać podczas nagrania. Jacku, powiedz mi tak, bo w Passacie widziałem, jak te urządzenia wyglądały. Czy możesz wytłumaczyć, jak to mniej więcej funkcjonuje, co, co jest od czego, co czym tutaj się...
Waldku, tu już jak będziemy mieli drugą kamerę podczas jazdy, będę mówił, natomiast tak szybko.
Aha.
Na kierownicy jest obręcz przyspieszenia, gdzie dodajemy nią gazu. E, Tu jest hamulec. E, Mechanicznie działa normalnie na hamulec. Te urządzenia są nowszej generacji, że nie ma tam jakichś silników krokowych po drodze, tylko cała funkcja gazu jest przeniesiona dokładnie na tą obręcz.
Mhm. Mhm.
Czyli albo mam gaz tutaj, albo gaz tutaj. Wymiennie działają, nie, nie da się naraz nacisnąć, tak jak to w Passacie było.
Czyli ja też mogę wsiąść i bez problemu będę mógł jechać, tak?
Tak, tylko że jeżeli dodasz gaz nożny, jest wyłączony ręczny. Jeżeli dodam gaz ręczny, mam wyłączony gaz nożny i, i, i się nie da.
Mhm. Dobra.
Cóż, na początku jeszcze chcielibyśmy mm, zachęcić osoby niepełnosprawne, by e, takie osoby, które mają już prawo jazdy albo które sobie dopiero robią, bo są środki, którymi można zrobić, żeby przerabiały swoje samochody i żeby były mobilne.
Mhm.
E, gdyż no, nie, nie, nie widzę sensu pozbawiania się frajdy prowadzenia samochodu e, przez to, że, że ma się jakiś tam niedowład kończyn dolnych, e, czy, czy nawet ręce są zastępowane poprzez odpowiednie systemy przekładni.
Mhm. Mamy driftera bez, bez rąk, tak? Więc no właśnie.
Mamy driftera bez rąk, także to, to jest naprawdę, w tej chwili technika poszła tak do przodu, że nic nas nie ogranicza.
Jacku, ja bardzo kibicuję właśnie takim osobom jak ty, które nie zamykają się, a robią wszystko, żeby, żeby po prostu w pełni funkcjonować i w pełni ze wszystkiego w miarę swoich możliwości po prostu korzystać, tak? Więc mimo tej dużej mocy, już miałem okazję z Jackiem się tutaj przejechać, bez problemu dajesz sobie radę z jazdą tym autem. No to co, rozpadało nam się troszeczkę, więc będziemy ruszali powoli.
Będziemy mieli hardcore, ale dobrze.
Tak, i za chwilę widzimy się ponownie. O, się rozpadało. No to co, Jacku? Będziemy ruszać.
No to dobra, to już, już jesteśmy, pasy i ruszamy.
Pasy? <laughs> Tak. Ruszamy. Uff. To trzeba pamiętać, dociągnąć sobie zawsze ten pas troszeczkę. Tak.
On jest zawsze dociągnięty.
Mikro, mikrofon ci dam lekko wyżej. Czyli co? Tu ręka, i ręka idzie na hamulec, zastępuje nogę w tym momencie.
Tak, e, tylko że w tych urządzeniach trzeba nacisnąć hamulec, żeby włączyć urządzenia, żebyśmy mieli e, tutaj gaz, bo, bo inaczej się nie da.
Aha. Dobra.
E, ja, jak już wspominałem wcześniej, mm, zdecydowałem się na skrzynię biegów automatyczną, dlatego że, tak jak mówię, no, jeżeli samochód coś sobie sam może robić, to niech sobie sam robi, a mi jest łatwiej e, i, e, no i będziemy jechać, wszystko wyjdzie w praniu.
Aha. A tobie jest łatwiej, tak? I co? Przejście na D, ręka na hamulcu i tu bez gazu po prostu ruszasz, tak jakbyś ruszał na samym, na, na typowo, typowo automatem.
Przejście na D. Tak, tak, bo to, to tak jak w automacie. No to oczywiście, no można, można, można też zrobić ruszanie z gazem, wtedy jest bardziej wesoło, więcej frajdy.
Aha. I na kierownicy dodajesz, powiedz mi, trzeba to wyczuć? To jest, no zero-jedynkowo nie działa, trzeba, no właśnie, całe szczęście, no.
Tak, tak, no nie, nie działa zero-jedynkowo, no trzeba to wyczuć. Ale no łatwo się jest przyzwyczaić. Waldku, będę miał dla ciebie małe zadanie, wręcz wyzwanie, o czym jeszcze nie wiesz, a właśnie się dowiesz.
Aha. Aha.
Gdy będziemy wracać, zajmiesz moje miejsce i pojedziesz sobie na tych urządzeniach, więc będziesz, będziesz, tak, będziesz wszystko wiedział.
Aha, dobra. Na urządzeniach, dobra. Dobra.
E, teraz tak, jak widzisz, poruszamy się w ruchu miejskim, teraz jest dość ciasno, więc jedziemy powoli, ale to się zmieni wkrótce, wyjedziemy na e, drogę szybszą.
Aha.
E, natomiast e, Jak y, opublikowałem film, to jak zwykle pojawiły się dziwne komentarze, że osoby niepełnosprawne nie powinny jeździć, gdyż sto procent koncentracji i sto procent uwagi na prowadzeniu trzeba skupić przy prowadzeniu samochodu.
W żadnym wypadku.
Co to znaczy sto procent? Nie rozumiem tego. Jeżeli skupiam sto procent uwagi i sto procent koncentracji i koordynacji na prowadzeniu auta,
Mhm.
to gdy mi przyjdzie okno otworzyć, to co? Wypadek robię, bo też sto procent skupiam się na tym przycisku, który nacisnąć, bo tu jest ich aż cztery, prawda?
No tak, zgadzam się. Powiedz mi jedno, mam właśnie do Ciebie takie pytanie, bo tak będę się dzisiaj dopytywał i dowiadywał. Dlaczego dwoma palcami? Taki, takie, taki czuły jest hamulec?
Dlaczego dwoma palcami? E, czuły jest hamulec, bardzo jest hamulec czuły.
Czuły jest hamulec.
E, jeżeli zrobimy to całą ręką, to mamy tak.
Znaczy, ale wy... Okej.
Także mogłem zrobić w lusterku, widziałem, nic nie jechało, a, a Audi ma dość dobre hamulce, no, no do tego silnika opony są dość szerokie, więc Waldek teraz właśnie na swojej skórze odczuł, dlaczego dwoma palcami.
Dobra. <laughs> Tak, więc... Tak. Aha. Dobra, i tutaj masz, a powiedz mi, jak jedziesz, skręcasz, ty cały czas permanentnie musisz ten gaz y, mieć, na, na, no, znaczy cała obręcz jakby jest dodawaniem gazu u ciebie, tak?
Tak, tak, cała obręcz jest dodawaniem gazu i to jest o tyle fajne, że przy wejściu w zakręt e, cały czas tą obręcz mam pod ręką. E, pytacie się, dlaczego nie urządzenia R G H. E, są dobre oczywiście, ale jestem po prostu do tego przyzwyczajony.
Co to jest?
R G H to są takie urządzenia, gdzie tutaj w rączce masz gaz i hamulec i, i sprzęgło.
A, wiem. Aha.
Ja, jak mówię, ze sprzęgła zrezygnowałem, dlatego że stwierdziłem, że jak można automatem, to dlaczego nie.
No właśnie ja tutaj e, to też, też, też już powiem, bo od ciebie o tym wiem, że gdy miałeś wsiąść w pierwsze takie auto, dostosowywać swój samochód, e, dostosowywać... O, jak to przyspiesza. Jeszcze, jeszcze, wydech, jeszcze wydech Ulter swoje robi.
A tutaj musimy...
E, gdy, gdy to swoje pierwsze auto dostosowywałeś do, do potrzeb, najpierw poszedłeś na szkolenie, tak? Na szkolenie z jazdy na tego typu urządzeniach.
Tak, tak, w Konstancinie Jeziornej w C K I R I, Centrum Kształcenia i Rehabilitacji Inwalidów, była taka szkółka, pozdrawiam serdecznie, całe C K I.
Aha. Aha.
I tam było, był Fiat, teraz nie wiem co tam jest, był Fiat Punto, właśnie z takimi urządzeniami firmy Guido Simplex, dlatego właśnie się, że tak powiem, na, na te urządzenia zdecydowałem, bo już wiedziałem, na czym one polegają. Tamten Fiat był w manualu.
Aha.
Ja się doszkalałem, bo ja przed wypadkiem byłem kierowcą, zrobiłem te ileś tam set tysięcy kilometrów, więc dla mnie chodziło tylko o to, żeby się nie nauczyć jeździć, tylko żeby zmienić przyzwyczajenia.
Tak.
Bo to jest ważne, no bo no człowiek zawsze jak hamuje nogą, prawda?
No tak. A tu trzeba, a tu musisz odruchy, odruchy trzeba wszystkie w, tak, w głowie przestawić.
No a tutaj trzeba ręką, to trzeba, trzeba, trzeba odruchy, tak, dokładnie wszystkie odruchy trzeba sobie w głowie poukładać od nowa.
I ty mi wspominałeś jeszcze o czymś takim, że bywa na przykład problem na przejeździe przez rondo czasem, tak?
Tak, no
Niedoskonałość jakby, no, której nie da się pewnie przeskoczyć.
skręcam w lewo na rondzie, prawda?
Aha.
Jak chcę na prawy wyjazd, no to no czasami te ręce są gdzieś tam daleko, a szczególnie jak drugą ręką dohamowuję, bo jeżeli nie dohamowuję drugą ręką, to nie ma żadnych absolutnie problemów, gdyż to już sobie drugą ręką dodaję gazu, a tutaj zmieniam kierunkowskaz.
Brakuje do kierunkowskazu, a to... Aha.
No ale już się staram tak jechać, żeby, żeby nie dohamowywać.
A dlaczego o to pytam? To jest też taki mój apel. Gdy widzicie samochód, który z tyłu ma oznaczenie auto dla osób niepełnosprawnych, nie trudno poznać wtedy. Zawsze warto jednak tą granicę taką dodatkową bezpieczeństwa zachować i pomóc tej osobie e, <laughs> jakoś łatwiej w ruchu też się poruszać, tak? Ułatwić.
Ja pamiętam dziwny taki dla mnie przypadek w Niemczech. Wyjeżdżaliśmy w Görlitz z marketu.
Aha.
Utknęliśmy w totalnym korku, chciałem w lewo skręcić i nagle Niemiec za mną, miałem nalepkę, bo teraz już tej, tej nalepki nie mam.
Aha.
Niemiec za mną wyskoczył na drodze i inwalida na auto! I nagle wszyscy, puch, zatrzymali się i ja wyjechałem. Ja byłem w takim szoku, to to było dla mnie coś niesamowitego, że on z tyłu wysiadł i zaczął się drzeć, że jest inwalida na auto i wszyscy, jak jeden, po prostu się zatrzymali i przepuścili mnie.
Zobacz, zobacz. I miałeś o wiele łatwiej wtedy, tak?
Miałem o wiele łatwiej, tak, no to, to jest zupełnie inna kultura.
Więc...
E, No a w Polsce powiem, że tak, ja staram się przewidywać na ileś tam czasów w przód ruchy innych kierowców. Może jeżdżę bardziej progresywnie niż agresywnie.
Aha.
I uważam, że kierowcy będący osobami niepełnosprawnymi jeżdżą dużo, dużo lepiej, dlatego że ostrożnie jeżdżą, tak dokładnie, nie szaleją, nie przeceniają.
Ostrożniej też, tak? No właśnie.
Ja tak jak mówię, no już miałem tych samochodów od dwudziestu pięciu lat czy dwudziestu sześciu lat kilka, może nawet kilkadziesiąt.
No, tych aut to miałeś sporo, to ja wiem, ale...
Miałem, miałem sporo aut i w tej chwili dopiero po dwudziestu pięciu latach stwierdziłem, że jestem w stanie okiełznać te trzysta koni, czy to w zimę, czy to w lato. Nie będzie to dla mnie żadnych problemów.
Z urządzeniami. Musiałeś się, musiałeś się przyzwyczaić przez, przez ileś lat.
Z urządzeniami, tak, tak, tak.
Wiesz co, ja tak jeszcze nawiązuję...
Chociaż, chociaż poprzedni samochód też nie był taki, taki zły, dlatego że no, jak się pojechało na hamownię, okazało się, że ten samochód miał sto pięćdziesiąt sześć koni i trzysta sześćdziesiąt niutonometrów, więc tak, robotę robił.
Mhm. Tak. Passat B pięć F L jeden dziewięć T D I. E, a wiesz co, do, do czego jeszcze chcę nawiązać? Em, chcę nawiązać do tego, że gdy nagrywaliśmy ten pierwszy, nasz jeden z pierwszych materiałów, e, o tym, jak ustępować miejsca, o, o miejscach parkingowych dla osób niepełnosprawnych, jak wygląda procedura wysiadania, że, że warto, żeby to miejsce jednak zachowywać, tym bardziej jak żeśmy go nagrywali, e, no jedna z osób perfidnie zaparkowała na miejscu dla niepełnosprawnych z taką nonszalancją po prostu, e, więc, em, Ja po tym materiale zobaczyłem po komentarzach, jestem Wam bardzo serdecznie za to wdzięczny, bo żeśmy z Jackiem te komentarze przeglądali, gdzie naprawdę większość powiedziała, że faktycznie na pewne rzeczy, na przykład mi oczy otworzyliście, ale wszyscy dokładnie powiedzieli, że, że tak, że no tutaj tu, tu trzeba zwrócić na to uwagę i te miejsca faktycznie są dla tych osób.
Tak, dokładnie. Przeczytaliśmy tak. A dlaczego, Waldku, kręcimy ten film? E, to także kręcimy go ze względu na tych niedowiarków, którzy twierdzili, że osoby niepełnosprawne nie mają prawa się poruszać. Zobacz, poruszamy się w mieście, bierzemy e, udział w ruchu miejskim. No w tej chwili już jesteśmy na drodze takiej szybszego ruchu. E, jechaliśmy w ruchu miejskim. Czy w jakiś sposób zamulam, czy w jakiś sposób...
Nie, nie, płynnie jedziesz, płynnie jedziesz, tak? Więc tu, bo też pod tym kątem jakby na to patrzę, tak? Więc
No dokładnie.
wiadomo, tutaj też trzeba zwrócić na to uwagę, bo ktoś może powiedzieć, ojej, bo nie trzyma dwóch rąk na kierownicy i tak dalej.
Ja już muszę mieć pod hamulcem, e, tak, no szczególnie w takim ruchu, gdzie jest jeszcze e, gęsto miasto.
Musisz mieć, musisz mieć rękę, rękę przy hamulcu, tak? Więc
No teraz już wyjeżdżamy na peryferia, więc e, no tutaj już mogę e, odpocząć i mieć obydwie ręce na kierownicy.
tak.
No natomiast e, no wiadomo, że w ruchu miejskim to są korki, e, to jest ciągłe przyspieszanie i hamowanie.
Musisz mieć ten od, tak.
No i, i lepiej mieć rękę przy hamulcu, żeby, żeby po prostu, no, lepiej zahamować niż nie zahamować, o.
Zgadzam się w stu procentach.
Lepiej dohamować wcześniej niż za późno, prawda?
Okej, to powiem Ci tak, na tą część materiału zapoznałem się z tym, <clears throat> przepraszam, jeszcze lekkie przeziębienie, na tą część materiału zapoznałem się z tym, jak to funkcjonuje, więc widzimy się w kolejnej e, części, gdzie zamienimy się później z Jackiem na miejsca.
Tak, o, jeszcze jest przed nami przejazd kolejowy, także dzisiaj będziemy mieli wszelakie atrakcje.
Z... Tak. Dzisiaj jest wszystko, tak? Więc
Tak jest, znak stopu, także się zatrzymujemy.
rozejrzymy się.
Pamiętajcie, jeżeli jest znak stopu, nawet jak są rogatki otwarte, zatrzymujcie się. To jest wasze życie, bo dróżnik też jest człowiekiem i też może przyspać.
Tak, zgadza się. Dobrze, widzimy się w kolejnej części. Jacku, co teraz? Zamieniliśmy się miejscami?
Zamieniliśmy się miejscami i magicznie się przenieśliśmy.
Tak.
Jestem pasażerem. Waldku, tu masz gaz. E, samochód już jest włączony i gaz jest ustawiony. Weź sobie dodaj.
Dobra, czuję, czuję już.
Zobacz, zobacz od kiedy dodaję. Tu masz hamulec.
Dobra, o nogach zapominam, tak?
O nogach zapominasz, e, traktujesz to taki eksperymencik, jak, jak, jakbyś ich nie miał.
Dobra.
Pasy.
Dobra.
I tutaj teraz jedna mała niedogodność jest taka, że musisz lewą ręką nacisnąć hamulec, żeby prawą zmienić bieg.
Jeszcze raz mi wytłumacz.
Lewą ręką naciśnij hamulec, lewą, lewą ręką, tak, żebyś prawą mógł wbić bieg.
No. A lewą? A ja już noga, nogami już wędruję, dobra.
Nie, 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 no właśnie, teraz nogi odstaw. Jedziesz właśnie na tym.
Ile auto ma koni? trzysta ile?
trzydzieści pięć. Będzie wesoło.
Luz. Mamy D wbite.
Puszczasz hamulec, tak, puszczasz hamulec. Yy, ręczny.
Dobra.
Czekaj, naciśnij jeszcze raz, naciśnij. O, dobra, zdejmiemy, dobra, zdejmij.
O.
No tak, i tu muszę sobie radzić też już jedną ręką, tak?
Tak, tu już musisz się radzić jedną ręką.
Więc... Czyli tu sobie popuściłem i teraz sobie...
Już prostujesz i normalnie dodajesz gazu, jak, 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 jak gaz.
Widzisz, szarpię, ale to tylko dlatego, że wiesz, no nie, nie, nie mam wyczucia w tym jeszcze.
Jesteś, jesteś pierwszy raz w życiu siedzisz za takim urządzeniem.
Tak. Wiesz co najlepsze? Ja, ja nogi, skrzy-, nogi skrzyżowałem, wiesz? Dlatego, żeby, żeby...
Zapomnieć o nich, tak?
Czekaj, ja sobie tylko, jak będzie tu kawałek teraz prostej, jedziemy akurat kawałkiem drogi dziurawej, ale zaraz...
No, specjalnie wybrałem ulicę mało uczęszczaną, no bo to jest...
Tak, żebym mógł się tutaj... Tak, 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 bardzo dobrze. Wiesz co?
Waldek, pomimo tego, że jest bardzo dobrym kierowcą, on musi się jednak troszeczkę wczuć. Waldku, nie całą ręką, tak jak prosiłem, tylko dwoma palcami, tak.
Jednak palcami. A ty faktycznie, lepsze czucie jest w ogóle.
Jest lepsze czucie samochodu, dokładnie.
Ty faktycznie jest różnica. I tak, i tu trzeba się przyzwyczaić, że...
No i tutaj podłokietnik jest niezbędny w tym momencie, bo opierasz sobie rękę o podłokietnik i wyczuwasz sobie hamulec.
Tak, tak. Poczekaj, przyhamuję sobie. Rewelacja. Tak. Powiem ci, że... Znaczy, cały czas mam odruch yy, i to wiem, że to ci nie zajęło jednego dnia, żeby nogi od razu, gaz, hamulec, żeby, żeby, żeby funkcjonowały, tak?
Ale przestawisz się, uwierz mi, po dwóch, trzech kilometrach będziesz już przestawiony na te urządzenia i potem będziesz miał taki odruch, że będziesz szukał obręczy.
<laughs> Znowu nogi, znowu nogi biegły na ten, ale nie, nie nacisnąłem.
To tak samo jak z automatem. Szukasz sprzęgła przez pierwszych parę chwil, a potem, a potem nagle w samochodzie z manualem zapominasz o tym sprzęgle, że ono jest, prawda?
Tak. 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 Czy no ja to mam ten problem, że ja czasem już zapominam, czy ja jadę manualem, czy automatem, tak? <laughs> Więc, ale to, ale, ale tutaj, wydaje, to znaczy jest to do przyzwyczajenia.
Także tutaj do tego też się przyzwyczaisz.
Dobrze, dobrze mówisz o tych dwóch palcach, bo faktycznie, powiem Ci tak, nie trzeba mocno naciskać, żeby zahamować w ogóle, tak? To jest...
Tak, tak. Hamujemy ciągle, są policjanci na drodze leżący, więc...
I, po, i powiem Ci tyle, i naprawdę trzeba mieć ręce wyćwiczone, bo jednak tutaj ten, ten gaz jednak, wiesz, ty, ty już masz, ty już, ty, a właśnie, a ja nie, a ja nie, <laughs> więc...
No, jestem, jestem gitarzystą, także to też mi pomogło. W lewo będziemy skręcać.
No powiem Wam tak, wymaga to przyzwyczajenia. Nachwytem szosowym sobie ruszę. O!
No i tu jest przy tym skręcaniu, będzie szarpaniny na początku, bo przy e, dodawaniu gazu i przy zakręcie trzeba to wyczuć. No ale takie są początki, prawda?
Wiesz co, po prostu trzeba się nauczyć, jak złapać tą obręcz, żeby mieć tą największą swobodę nad garstkami wtedy, tak?
Waldku, nadgarstkami normalnie łapiesz. Mhm.
I tu no, mam w razie czego rękę. Tutaj jak coś dobra. I to jest to, jest to, że no powiem Ci, dzięki wielkie serdeczne za to, że, że miałem możliwość i mam możliwość czymś takim przejechać.
I powiedz mi, takie trudne jest, takie skomplikowane i takie...
Nie, tylko wiesz co, tylko trzeba się przemóc w głowie, że nóg nie używamy, tak? Jest to, wymaga to ode mnie chwili teraz skupienia, zastanowienia.
Dokładnie.
Wiem, że tu mogę sobie, o, tym sobie mogę dohamować, dobra.
Wiadomo, że w ruchu miejskim jeszcze bardziej trzeba tą koordynację ruchową gdzieś mieć bardziej, bardziej przygotowaną, ale dla, dlatego, dlatego jesteśmy...
Dlatego tutaj wyjechaliśmy takie, gdzie jest poza miastem, gdzie jest mały ruch, żeby po prostu, żebyś tylko zobaczył, jak, jak to działa, z czym to się je.
Aha. Jakbym pierwszy raz za kierownicą siedział, tak się czuję dzisiaj jak dziecko.
No, coś nowego, prawda?
<laughs> I tyle. Bardzo, bardzo lubię sprawdzać takie, takie nowe rzeczy.
W prawo będziemy skręcać tutaj za znakiem.
Dobrze. Jacku, to jeszcze przed skrzyżowaniem. Dzięki wielkie, serdeczne za ten materiał. Naprawdę mam nadzieję, że części osób w ten sposób też może trochę oczy otworzymy na to, żeby zwracały uwagę na osoby niepełnosprawne. Czy to takie, które widzą po prostu gdzieś, nie wiem, na chodniku, czy, czy także za kierownicą. To są również osoby, które mają pełne prawo do pełnego funkcjonowania. Ba, ja im jeszcze bardziej kibicuję za to, że czasem są w stanie łamać różnego rodzaju bariery.
A wszystkie osoby, które są niedowiarki, które twierdzą, że nie powinny takie osoby prowadzić, zapraszam, niech się przejadą tym samochodem. Zmienią zdanie, tak jak Waldek, już teraz jedzie normalnie, no.
Zobacz.
Normalnie jak, jak, jak.
Ustawiam sobie nawigację na Gdańsk i z Radomia jedziemy na Gdańsk. <laughs> Dobrze, póki co żegnamy się, pozdrawiamy serdecznie, trzymajcie się. Hej!
Pa, pa.